Strony Zulik wraz z moim kolegą Damianem.
Siema.
Dziś pokażemy wam bawienie się z policją i ich zabijanie aż do zgona. Aż zaliczymy zgona. O, teraz coś im się... Ojojoj, jaki zes. A rzucę sobie granata. O! Oj, pięknie, ale fajnie wybuchło. No i bum! O, tego, ojej. A. Ciekawe, ile będzie gwiazdek. Ja z moim kolegą Damianem będziemy się po chwili zmieniać. Oj, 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 kto to, to tak wymyśla? A to. No, bum. Helikopter mamy z głowy. O, jeszcze drugi.
Ja będę na pięści.
No, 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 no. I bum! Dobra, gdzie oni są? No, gdzie, gdzie, gdzie? Oj, tu są. A nie, tu nie, ale im autka porozwalam. O, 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 i, kto to tak we mnie strzela? Tu są. No, wyjdźcie tu, no, chodźcie, chodźcie. Oj, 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 no, oj, oj, kto tak we mnie strzela? Zaraz zdedam, zdedam zaraz. O, ja ci zaraz zdedam, zdedam zaraz. Zdedam zaraz. O, ja cię kręcę. O ja, zdedam zaraz. Oj, zdedałem. Dobra, teraz będę się zmieniał z moim kolegą Damianem i on będzie na pięści się bił. Masz. No, to pokaż. Tu się na razie z ludźmi bi. I tam. No, no i leć tam. O. Jakiemuś gonga daj. Ale żeby cię auto nie potrąciło. O, idzie spokojnie. O, ale żeś mu dał, ale spadł. Ale śpisz w dupę.
Ktoś chce gonga?
O ten, czekaj, i tam, to tamtego. I podlej tak i walnij, bo ostatnio ja żem tak leciał walem, to, go, to baba za auto poleciała. O tu jakiegoś tu obok, nie? Daj. O tu są, pa o tą babę walnij z papierosem. BUM! O, policja cię będzie gonić. O, to tu, tu, tu chcą się bić. No, dawaj, dawaj, dawaj. No, dawaj. O, o, teraz drugi. Ojej, oj.
Ale mu dasz, jak go dasz, ja. Oj, następny. Uważaj, żeby cię nie... Oj, oj, cię kręcę, już zaraz zaraz. Ten się umie.
Zdedam.
Nie możesz jeszcze. No jadź! Nie mów, zaraz! Uciekaj, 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 uciekaj! Wyciąg broń! Broń wyciąg i w nią strzelaj. Policja cię goni. Uważaj.
Co robię?
Idź powoli. Nie, bo tam jest policja. Teraz stój!
Ciu, zdedam. Zdedam.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O tu schowaj się za mur i strzelaj w nich. Dobra, dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj, bo cię złapią, to zdedasz. Zdedasz, jak cię złapią. O, ho, ho, zdasz. Dobra, to teraz mój kolega Tomek przyszedł, to teraz on sobie zagra. No, Tomek, to wiesz, chodzenie i tak zabija. Chodzenie i... To wiesz, Tomek, chodź tu i zabijaj ludzi. O tu. O samo ci celuję, o, tylko daj, o widzisz? I strzelaj. Jeszcze raz do celu, jeszcze raz tam, o! O, czekaj, weź ją, weź go. Pajki cwaniak. No, a to z zadania, Tomek, nie? To chodź tu, chodź tu. Oj, tu tego gościa. Ojej. Nie po ziemi. O dotyk, o tu. No i sobie na cel. O i strzelaj, i strzelaj. O, weź sobie tą broń.
Baba po udzie dostała.
Czekaj, dam ci broń. Lepszą. O tą. Ten, tą możesz strzelać, nie? O, patrz, hajs chcę ci dać. Nie przejmuj. Tak masz, masz rację, o w tamtych. Dupę mu trzysta naboi. Walto strzelaj. O te, te co tam stoją. O, joczyk. W policję.
Nie wziąłem jak koleś.
No, nie wziąłem. O, ale wybuch. Yy, po tamtej stronie właśnie.
Jeszcze chcecie?
No, ale nie po zbu, <laughs> nie po, po budynkach. To. Ale wybuch. Nie po ziemi. Nie po... O, ha, ha, ja, widziałeś tam to, jakby ta policja wyskoczyła?
Mhm. Yy, nie zestrzelisz.
Aj, chyba zdedam.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekam, bo zdedam.
Uciekaj. Kurde.
Dostał w ramię.
No nie udało się.
Dobra. To chyba jest na tyle dziś. Yy, zapraszam też na kanał yy, la, Lab...
Labradora.
No. Yy, i też na Debeściaki, bo to też jest dobry kanał. No i dziś będzie na tyle. Dziękuję, do widzenia.